Ryzyko. Lewica zawsze mówi o bezpieczeństwie. Każdy postęp pochodzi z ryzyka, a nie z bezpieczeństwa. Kobieta wychodzi za mąż, ona ryzykuje, może będzie bił, może będzie pił. Ona rodzi dziecko, ryzykuje, może umrzeć. Facet sprzedaje co ma, jedzie do Ameryki, prawda, zakłada firmę, ryzykuje. Facet pracuje nad wynalazkiem, rzuca posadę przez rok, nie, nie, nie bierze pieniędzy, pracuje, nie wiadomo, czy wynalazek wypali, prawda. Cały dobrobyt pochodzi z ryzyka. Socjaliści mówią o bezpieczeństwie. Najważniejsze zresztą ministerstwo u czerwonych nazywa się zawsze bezpieka. I na przykład teraz się boją wpuścić ludzi na sali, bo jest to zagrożenie. Oni się po prostu boją. Natomiast prawica się nie boi. Prawica mówi, że ryzyko jest czymś normalnym, my sobie jeździmy, cztery i pół tysiąca rocznie umiera, umiera na drogach, i z tego powodu kasujemy samochody? Nie kasujemy, prawda? W Ameryce ludzie mają, ludzie mają broń. No ginie od broni dziesięć razy mniej niż od samochodu w Ameryce, ale ginie. Czy z tego powodu zakazują broni? Nie. Pamiętajmy, że kto nie ryzykuje, ten nie je. Natomiast was się uczy, że przezorny zawsze ubezpieczony. Jestem po prostu, mam trzęsie mnie wściekłość, że was nie chcą wpuścić na, na, na tę salę, bojąc się nie wiadomo czego, że prawda, tam podpalicie to albo co, nie mam pojęcia. To są przepisy. Polską rządzą biurokraci, których działanie w tej chwili widzicie na własnej skórze. Prawda? Wydają przepisy, na przykład kaloryfery muszą być wymieniane raz na osiem lat i czy kaloryfer jest dobrze utrzymywany, może służyć jeszcze trzydzieści, czy już cieknie od roku, wszystko jedno, ma być wymieniony zgodnie z przepisami. To jest dla tych ludzi najważniejsze, przepisy. A my, prawica, mówimy o życiu. Mówimy o tym, że trzeba codziennie reagować. Codziennie reagować na to, co się dzieje, prawda? Podejmować decyzje i to nie władza podejmuje decyzje, tylko my, ludzie, sami. Właściciel kaloryferów podejmuje te decyzje, a nie urzędnik unijny, który wydaje przepisy, a to żeby banany nie były zbyt krzywe, a to żeby, proszę Państwa, ten, spłuczki w toaletach nie były zbyt duże, prawda, bo coś tam, a to żeby wędlin nie wędzić, tylko posypać proszkiem wędzarniczym, nawiasem mówiąc, jak będziemy w parlamencie, to sprawdzimy, ile wzięli łapówki od producentów proszku wędzarniczego, żeby ludzie nie używali żarówek, tylko świetlówki. Sprawdzimy. pierwszego stycznia ma być prokuratura europejska wreszcie powołana. Sprawdzimy, ile wzięli łapówki od producentów świetlówek. Bo to jest bardzo istotne, prawda? Po to tam idziemy między innymi, żeby tych sukinsynów, którzy tam siedzą w Brukseli, biorą ogromne pieniądze, jeszcze większe łapówki, żeby powsadzać do kryminału.
Takiej bandy złodziei, jaka w tej chwili rządzi w Unii Europejskiej, nie było w historii. Nikt jeszcze nie wyrzucił w błoto dziewięćset sześćdziesiąt miliardów euro na walkę z nieistniejącym globalnym ociepleniem. Nikt tylu pieniędzy w błoto nie wyrzucił. Ale wiecie, jak się zamawia coś, to dziesięć procent idzie dla tego, kto zamówił, nie? No to dziewięćdziesiąt miliardów ukradli, tak? Mniej więcej. Policzcie sobie, takiej bandy sukinsynów to jeszcze nie było. Nie było. Mamy dużo pieniędzy. Dzięki nauce, dzięki technice. Mamy w tej chwili dziesięć razy ziaren, więcej ziaren pszenicy rodzi się z jednego ziarna niż sto lat temu. Nikt nie umiera z głodu, więc jest co kraść. Mamy nadmiar wszystkiego. Pójdźcie do dowolnego pokoju dziecinnego w najbiedniejszej rodzinie. Dziecko ma pięć razy więcej zabawek niż powinno dla zdrowego rozwoju. Mamy wszystkiego za dużo. Więc oni uważają, że można kraść, kraść i kraść. A my mówimy, że Polak powinien stanąć na Marsie. Żaden problem. Prywatna firma by wysłała człowieka na Marsa za pieniądze, które zostały zmarnowane na budowie Stadionu Narodowego w Warszawie. Zostały rozkradzione. To jest żaden problem. Mówię o prywatna, bo państwowa chciałaby za to dwieście miliardów oczywiście. Bo trzeba nakarmić wujka, ciotka, prawda, który sprawdzi, czy krzesełka w pojedzie są właściwe, nie? Jest jasne. Po tysiąc dolarów za, za opinię. I tak dalej. Nie, to jest jasne. Ale <clears throat> mówię o prywatnej firmie. Tylko nie może, po pierwsze są przepisy, a po drugie, a po drugie no, pieniądze tym ludziom zostały odebrane. Oni je mają, ale oni płacą pieniądze, żeby, broń Boże, Forbes nie umieścił ich na liście stu najlepszych firm, bo zaraz się z nimi zainteresuje fiskus. To jest niedopuszczalne, prawda? Ludzie się wstydzą, że mają pieniądze. Ludzie się boją. Boją się tego państwa. Boją się tego państwa. Naszym wrogiem jest państwo, to dzisiejsze polskie, bo państwo powinno być naszym opiekunem. Państwo powinno utrzymać silne wojsko, którego teraz nie mamy, żeby chroniło naszych granic. Państwo powinno mieć policję, która by chroniła nas przed bandytami i nie wtrącać się do gospodarki i nie siedzieć na karku każdemu, kto pracuje, nie zdzierać z niego pieniędzy i jeszcze co gorsza płacić tymi pieniędzmi y, ludziom, którzy nie pracują. Jak może istnieć państwo, w którym człowiekowi, który pracuje, zabiera się pieniądze i daje się człowiekowi, który nie pracuje? No to przecież to dziwne, że w ogóle ktokolwiek jeszcze pracuje u nas. Już w normalnym kraju wszyscy by się przenieśli na, na czarny rynek, ale no, kraj chrześcijański jest, chociaż jakaś resztka poczucia, poczucia uczciwości, prawda, się kołacze i ludzie jeszcze się rejestrują czasami, prawda, i ten. To jest, to jest chory świat. To nie chodzi, czy rządzi Tusk, Kaczyński, to nie ma żadnego znaczenia. Czy Miller, czy, czy, czy tam, czy tam ktokolwiek. Nie! Musimy zmienić ustrój. Naszym wrogiem jest obecny ustrój. Zaplanowany przy okrągłym stole. Świadomie i celowo, żeby można było kraść. Jak Państwo czytacie, prawda, o drugiej Rzeczpospolitej. Dla, idea, dla PiSu ideałem jest druga Rzeczpospolita. Jak tam się kradło? Czytacie książki, prawda, profesor Wilczur czy inne, przedwojenne, prawda? Jak tam się kradło? Oni specjalnie budowali według tego wzoru, żeby można było kraść. Ja pamiętam, jak byłem w Sejmie, pamiętam, jak byłem w Sejmie, to była mowa, że zrobi się system ubezpieczeń, ubezpieczeń społecznych, znaczy medycznych, według wzoru francuskiego. I wtedy w gazecie było napisane, że w niemieckim systemie kradnie się rocznie, rocznie ileś tam miliardów marek. Natychmiast zmieniono decyzję, że zrobi się system nie francuski, tylko niemiecki.
To jest banda złodziei, zrozumcie. Wam się wydaje, że to mają jakieś poglądy polityczne. Nie mają żadnych poglądów politycznych. Oni rano czytają badania opinii publicznej, codziennie sobie zamawiają. PiS zamawia codziennie, badania opinii publicznej, P O zamawia codziennie i mówią to, co ludzie chcą usłyszeć, żeby być przy korycie. A naszym celem jest odcięcie ryjów od koryta. Dziękuję wam za uwagę.